'Cause I'm a fire starter.
Siemanko, ja jestem Rafcio, dzisiaj ze mną jest Helik.
Siema.
I gramy sobie w Pokemony na serwerze PokeCraft.
Czekaj, idę zamknąć drzwi i zgasić światło.
YOLO! Super. Dobra. No to tak, wreszcie udało mi się... O, samorodek złota, fajnie. Znalazło się... Co ja Udało mi się namówić jakąś osobę, znaczy w sensie z Helikiem mieliśmy już dawno w planach, tylko że jemu nie działało mu pixel, ten mod.
Dobra, jestem. No ale niestety, no... Informatyk Helik potrafi wszystko zrobić, czyli nic.
No. No i mieliśmy już dawno zamiar nagrywać, więc Helik naprawił sobie jakimś cudem i nagrywamy.
O, Nidoran na czwartym. Nie trafiłem.
17 Ekans. I gramy sobie.
Ja dopiero co zacząłem grać, nie? Ja dopiero co wszedłem na serwer, miałem jedną bitwę, złapałem Pokemona.
No właśnie, to chciałem powiedzieć. Złapał PJ'a. Ja też chcę PJ'a, bo na nim chyba można latać.
A później będzie Pidgeot i Pidgeotto.
Pidgeotto. Pidgeot?
Tak.
Mam nadzieję, że tym razem będzie wszystko dobrze, będzie pasków na dole widać.
<laughs> No ja tak oglądam ten odcinek.
<laughs>
No dobra, piszę mu komentarz. Zioł masz z dyschronizy
A. No, napisałem, ja wiem.
przesunięty głos.
No ja wiem, że tam było źle, bo to jest czasami bardzo trudno jest tak ustawić, jak się nagrywa na dwóch osobnych ścieżkach. I
Wiem, ale to miałeś bardzo duże, bo ty mówiłeś...
wiem, ja mówiłem na przykład, że
No to teraz tutaj sobie ustawię set home'a, 30 sekund później na ekranie T ukośnik set home. <laughs>
no wiem. To było takie. Ej, ty się bijesz tym Nidorinem? Nidorin.
Tak.
O, to są te wodne.
W ogóle Nidoran Female jest ładny, bo jest niebieski.
Aha.
A później się przemienia w Nidorina, Nidorini, czy jakoś tak?
Nidorino?
Jest super.
Nie wiem, ale ja chcę mieć tego, Arona. Dowiedziałem się, że Aron na 32 levelu dopiero ewoluuje, więc...
Jest! Dałem! 7. level! Tak!
Brawo! Siódmy...
Jeszcze jeden level i będę miał atak.
Właśnie.
Gdzie ty jesteś?
Główny ten Pokémon Helika to Squirtle, tak?
Tak, Squirtle.
Dobra.
Ej, ja chcę tego, Golden Magikarpa, a później będę miał tego.
Gyarados?
Tak, Gyarados, zawolisty jest.
Też bym chciał, ale nie, jakoś Magikarpa nie chcę.
<clears throat>
Kojarzy mi się on z serią tego, Reziego, że jest taki słaby trochę.
On Magikarp... Ale ja bym nie chciał, znaczy no, Magikarp troszeczkę by był taki o, bo ja już mam Squirtla.
No właśnie, dlatego ty...
W ogóle ja cię szukam i nie wiem, gdzie ty jesteś.
Jestem przy morzu, właśnie przy Magikarpach. Jeden Magikarp jest tak na brzegu, ja sobie stoję obok prawie. Na takiej górce.
Chodź, widzisz taki domek, co jest...
Tylko ja się teraz biję właśnie. Skończyłem.
Aha.
18 level wbiłem i jakiś tutaj fajny atak. Magnet Bomb.
Nie no, koks jesteś.
To coś, Inflict HP damage, to bije. Super Sonic. Sonic Boom to bije, to jest fajne. Super Sonic chyba nie bije, jest jakieś takie dziwne. Sobie zamienimy, dobra.
No kurde.
Mam 18 level, gdzie ty?
Widzisz taki dom, co nie ma okien? Taki jakby dom. A znaczy on ma okna z takiego klocka, z którego nie widać.
A nie lepiej się do mnie tepnąć? Aha, widzę go. No to ja tam wczoraj byłem. Właśnie expiłem sobie, gdzie jesteś?
O, cześć, Rafcio. Cześć, Rafcio. Cześć, Rafcio.
Cześć.
Cześć, cię fapnąć nie mogę?
Dobra. Nie, nie możesz mnie kopnąć. Dobra, i co w tym odcinku robimy? Ja bym gdzieś poszedł jakieś drzewka ściąć, tylko że nie ma tych drzewek za dużo.
<laughs> To chodźmy może tam.
Kurczę, dobra. Gdzie tam? Tam, o tam daleko? Ej, tam są chyba drzewka, nie? Chodź, dobra. Nie.
No, idziemy tam.
Tak w ogóle zaczęliśmy nagrywać jakieś 5 minut temu, czy...
Co ty?
Nie, 3 minuty, dobra. Załóżmy, że będzie, że 35 zaczęliśmy, skończymy o 17. Tak? Czekaj, będzie 20.
Nie no, jaki matematyk.
No tak około, żeby był nie około 20 minut będzie. <gasps> Trener, który? 25 level. O, to sobie podbiję tego. Magnemite'a do jakiegoś 20 i mogę pójść.
Tu jest Grimer, on jest super, bo on się może zmieniać w inne Pokemony.
Tak?
Tak, on ma takiego skilla, że on się zmienia na przykład w tego, co ty masz.
Symbole. W tego Magnemite'a na przykład? W Charmeleona.
No, na przykład.
Od razu w formę lepszą?
Nie. O, patrz, Charizard. Ciekawe na którym. 37.
Wow.
Drzewa!
Tutaj chodź. Tu są zwykłe są ładniejsze. Ale parkour. Sprawdźcie.
Nie, bo ciemne są ładniejsze. Ciemne w połączeniu z białym drewnem jest pięknie. Ładnie się komponuje.
Dobra, masz ten tymczasem.
O, ile mają
Ej, Mankey! Ja bym sobie złapał Mankeya, bo Mankey jest ten. Walczący wręcz, tak jakby. Walka ma.
Rafcio.
Co?
Coś mi się stało.
Nie, tylko nie internet.
Nie, nie internet.
Komputer? <laughs> Jeszcze gorzej.
Nie, nie, znaczy no w pewnym sensie komputer. No pewnie, bo jakaś Zuzia do mnie dzwoni. Dlatego mi zmieniła ISO Minecrafta i mi go przycięło. Całego kompa mi przez nią ścięło.
Dobra.
I mów mi, żebym sobie ustalał, nie przeszkadzać.
Dobrze. Kurczę, nie lubię lagów.
No.
O, perełki! W ogóle potwory umierają.
No nie, ścięło mi całego Skype'a.
O Jezu. Czemu nie mogę wziąć tych perełek?
W ogóle możliwość jest, że mnie wywali z Skype'a.
Odmów. O, jest, odcięło Skype'a. Szybko, daj na nie przeszkadzać. Helixunio.
Ej, ja mam...
Nie podłączony. Nie przeszkadzać. Okej, brawo.
Karol, to jedziesz z nami?
<laughs> Drzewko, drzewko. Dobra, o jest. Kurczę, złapałbym sobie tego Mankeja, ale... Dobra, złapię. Postaram się tego złapać. Zaraz. Pójdę na niego Aronem. Tak, zbiję.
Ej, Rafcia,
Bierzesz czy nie?
Co?
będziesz musiał sam nagrywać, bo ja za chwilę jadę.
Aha. Super, super.
Vulpixa se złap, on jest fajny. Ognisty.
Vulpixa, no wiem, ale nie, ja chcę Mankeja, bo on jest normalny, czy tam walczący. Walka, no walczący.
Tak w ogóle to robimy dzisiaj lanówkę, będzie fajnie.
Też chciałbym.
Ty jednak nie idziesz.
Nie wiem jeszcze. Dobra, jeszcze go uderzę dwa razy z tego i złapię.
I co ty łapiesz? Ale masz słodziaka.
No Aron, on jest silny strasznie, tylko... Znaczy on jest bardzo wytrzymały, tylko że nie mam żadnego skilla, który by dużo robił na nim.
Hach, mam jabłko.
O, no tak w ogóle ta małpka mnie walnęła chyba dwa razy i mi zabrała 4 HP. Czy może 3, także wiesz.
To po co ty go łapiesz?
No bo on jest silny, tylko że ten Aron jest tak wytrzymały, nie?
To jest kadabra.
A nie złapiesz.
Co z tego złap?
Nie, bo ona ucieka.
Tego trzeba rzucać od razu w niego pokeballem.
Dobra, i teraz łapiemy. Dobrze, że Aron jest super, mega wytrzymały. Great Ball. Mam nadzieję, że go złapię, bo to będzie
Dobrze, że Aaron jest super mega... Ej.
silny. I mały, no ja muszę go wyewoluować, ale on dopiero na 32 ewoluuje, więc...
Nie, miałem powiedzieć coś na ci.
Dobrze, dobrze. Ciekawe co.
Na pewno nie to, o czym ty myślisz. Także ja cię za chwilę opuszczę, będziesz sam na nagraniu.
No co ty robisz? Gdzie ty idziesz?
Ja biegam jak murzyn w ogóle.
Musisz...
Patrz jakiego mam słodziaka.
Pokaż. O, 7. level koksu. I... Jest! Ta da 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 dam!
Ej, patrz, mogę wyrzucić dwa Pokemony naraz.
Ja też <laughs> widzę. Ej, dobra, to teraz tak,
Karol, my jedziemy.
Co?
My jedziemy.
Dobra, ja też już jadę, narka.
Nara.
Do jutra, do później.
No cześć.
No i tu już jestem sam. <laughs> Tak było. Dobra, no to ja sobie trochę poekspię chyba. Mojego Mankeya, w sumie nie wiem. Primeape, wow. Okej. Dobra, jeszcze trochę drewna by mi się przydało. Dobra. Co? Jabłuszko! Dobra. Kurczę, co by tu porobić ciekawego? Dobra, walczymy. Mankey na Mankeya. Zobaczymy sobie jakieś ataki, na przykład Karate Chop. Uwaga, uwaga. I... Boom! Tak się expi. Mam nadzieję, że dam radę. Muszę sobie zobaczyć... Ojejku, na którym levelu ewoluuje Monkey? Monkey? What? Aha, super. No ja użyłem jakiegoś dziwnego skilla, który nie wiem, co robi. Scratch, wow, ten damage. Nie no, Karate Chop jest najlepszy. Ale zobaczymy inne skille. Covet. Waiting. <clears throat> Co to się stało? Monkey defense was decreased. Okej. O! No ale mnie zabije chyba już teraz, ale... Nie no, niezły ten Covet. Skill. <clears throat> O. Dobra, Magnemite. Może nie umrze, ale... Chcę go wyekspić po prostu. Do jakiegoś 20 i pójdę na trenera. Walczyć z trenerem ja. No, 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 no. Magnet Bomb. To jest to, co się uczyłem teraz. Zobaczymy. Czy to coś robi ciekawego. Będzie bududu. Dobra, nie zabił mnie na szczęście. Teraz ja. I... A, słabe to jest. Dobra, Sonic. I... Low kick, no super. Dobra, Numel. O ile się nie mylę, to każdemu z tych trzech Pokemonów pójdzie teraz exp, więc spoko nawet. Jeśli w ogóle przetrwa Numel. Numel, Numel. Flame Burst. <clears throat> Waiting mist. Teraz ja. Chyba. Dobra, jest. Fighted. 20 level numer. I tyle. No a cóż. Dobra, ja sobie tutaj... What? Aha, dobra. Multiplayer. Show. Command. Set home. I teraz... Spawn. Dobra, wyleczymy Pokemony. Ojku. Dawać, szybko, szybko, szybko. <clears throat> Tak w ogóle to mam straszną podnietę, bo SaveMod napisał komentarz pod moim filmem i dał chyba łapkę, więc wow. <laughs> Jak dla mnie to jest wow. Wielkie wow. <clears throat> Bo nigdy nie myślałem, żeby mi jakiś youtuber napisał mi komentarz, czy dał łapkę pod filmem moim, to no, a on ma 11 czy tam 12 już tysięcy wyświetleń, to jednak jest coś. <clears throat> Dobra. Dobra, walczymy. Może dam radę. Co tam, taki level? Tam. Pewnie zabiorę mu 5, on mi zabierze 35. No, <laughs> nie, troszkę więcej. Troszkę. Teraz ja. Nie wiem, co użyłem. Chyba jakiś Dragon Rage, aha. Dobra, teraz on mnie zabije, więc ja użyję sobie to. Dodałem, dobra. Dobra, dobra, dobra. Teraz Magnemite. Electrode. Fajnie to mówią te Pokemony.
Gastly.
Dobra, i Sonic Boom. Powinien chyba dużo zadać mu. Znaczy w sumie nie znam się na Pokemonach, ale jest to chyba atak elektryczny, a tamten Pokemon jest elektryczny, więc Magnemite. Okej. Czyli ogólnie to gdzie jest jego tu exp? Dalej mu exp. Aha, dobra, już rozumiem. Dobra, tak właśnie, rozumiem. <laughs> What?
Jakieś walki na czacie piszą, że jakieś walki są jutro. Pewnie o tych liderów czy coś w tym stylu. Wow. Dobra, jeszcze kilka minut i koniec odcinka. W sumie chyba zakończę zaraz jeszcze sobie jakiegoś Pokemona <clears throat> rozwalimy. Jednego dzikiego. Opcję multiplayer. Będzie skala. What? Tak. Tak i... Dobra, nie, niech nie będzie po prostu czatu. Dobra. Zobaczymy. Postaram się teraz tego trenera znaleźć. W którą było stronę? W tamtą? Ten trener, on był chyba gdzieś tam. Tak mi się wydaje. Ale dobra, jeśli tam będzie ten trener, to w następnym odcinku sobie spróbujemy go pokonać. Bo raczej teraz nie zdążymy. Który Jezu. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj on był. O, co to jest? Paras? Dobra. Czas na Charmeleona. Bo muszę go podekpić trochę. Jakoś tak mi się nim zachciało walczyć. Ember, czemu ten Pokémon ucieka? Lol. Paras. Dobra. Ember on Paras. Okej. <laughs> Super effective. Fight. No dobra, dobra. Magikarp. Gdzie? Jest trener, tak? To chyba to jest ten trener. O, jaskinia. A może sobie pójdziemy tam? Dobra, spróbuję jeszcze jednego zabić. Venom? Może dam radę. Dobra, zabiję tego Pokemona i będzie koniec odcinka drugiego już. Ech, na początku był Helik, ale nie, bo musiał gdzieś iść. To nie dokończy ze mną, niestety. Ale cóż, przynajmniej był na tym początku. A i też możecie napisać w komentarzach, czy wolelibyście filmy z kimś, czy żebym sam nagrywał większość, bo chociaż i tak bym pewnie czasami nagrywał z kimś, ale na przykład mógłbym nagrywać tam co któryś odcinek samemu, czy na przykład tak jak teraz akurat gdzieś Helik musiał iść, więc zostałem sam, no i spoko, nie? Pół odcinka tak, pół tak. Pierwszy był samemu, może trzeci będzie już cały odcinek z kimś. <clears throat> Więc spoko. Fighter, 23 level, jej. Dobra, 23.
Jest trener 25 level. 26, 25 będą. Dobra, jeszcze... Aha, on jest wodny.
Magikarp.
Kurczę, będzie słabo, ale zobaczymy, może dam radę. Ember, ciekawe, czy coś robi wodnym. Jeśli są wodne, no wydaje mi się, że są wodne, skoro są w wodzie. Tak, no nie wiem.
Carp.
Coś zabrałem. Nawet nie tak mało. I widzę, że chyba jestem szybszy od tego Magikarpa.
Magikarp.
I chyba obczaiłem właśnie, o co chodzi w szybkości. Po prostu szybkość, który Pokémon pierwszy uderzy, tak mi się wydaje.
Carp.
<laughs> Niby prosta, ale no tak nie byłem pewien, więc wiecie. Wow, jest na powierzchni ryba i leży śmiesznie trochę. Wow, on mnie jeszcze ani razu nie uderzył. Może nie ma skilla żadnego.
Magikarp.
<laughs> Nie wiem, ale jakiś słaby jest ten Magikarp. Dobra. Jest 15, 20 chyba minut odcinka. Użyjemy jeszcze raz tego.
Charmeleon.
Więc to już będzie koniec.
Carp.
Jeszcze zobaczymy, ile expa mi pójdzie. No nie za dużo, nie dziwne, skoro był taki słaby. O, ryby, fajnie. W ogóle mam taki zapchany ten ekwipunek, ale dobra. No to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam. I do zobaczenia w następnym odcinku. Jeszcze tak a propos trzeciego odcinka, to raczej nie będzie z kimś, bo jest tu trener. Wcześniej raczej w trzecim odcinku sobie z nim powalczę. Jeszcze video settings. Dobra, nieważne. Więc w trzecim odcinku będzie walczyć z trenerem na 25 levelu i jeszcze zobaczymy, może pójdziemy do tej jaskini. Także do zobaczenia, cześć, pamiętajcie o łapkach.